Znajdujemy się na Żywieckim Rynku, jest czterdzieści minut do startu, ale już wiemy, że jest to chyba nasz największy sukces sportowy, odkąd organizujemy y, półmaratony dookoła Jeziora Żywieckiego, Puchar Starosty Żywieckiego. Największy sukces, ponieważ y, ta y, dla nas największa idea, jaką chcieliśmy osiągnąć, a więc y, zarażenie jak największej liczby miłośników biegania do tej pięknej y, dyscypliny sportu udała się, bo w zeszłym roku rekord frekwencji wynosił tysiąc sto siedemdziesiąt sześć zawodników. W tym roku już wydaliśmy ponad tysiąc pięćset numerów, a więc rekord frekwencji już mogę z całą pewnością powiedzieć został pobity. Przyjechali zawodnicy z całej Polski, nie tylko z całej Polski, można powiedzieć z całego świata, ponieważ z dwunastu krajów potwierdzili i są dzisiaj na Żywieckim Rynku. Tradycyjnie jest nagroda za złamanie rekordu trasy, który wśród mężczyzn wynosi godzina sześć osiemnaście sekund. Został pobity w zeszłym roku przez Kenijczyka Juliusa Lagata, a wśród kobiet już dziesięcioletni rekord z brodą, można powiedzieć, Beaty Szyjki wynosi godzina osiemnaście zero zero. No mamy nadzieję, że w tym roku te rekordy zostaną poprawione, choć będzie to niezwykle trudne, dlatego że są one bardzo wyśrubowane na tej bardzo trudnej trasie.